Cześć, siemano, witajcie. Witam was w kolejnym vlogu. Już w sumie trochę tradycja, że zaczynamy od wyjścia z domu, ale nie od samego rana, bo ja już jestem po obrządku. I tak wziąłem się za sprzątanie, <laughs> tak kolejny dzień sprzątania. Wziąłem się za sprzątanie garażu, tam gdzie 30 stoi. Lecz tam nie mam. Dobra, już nie popełnię tego błędu jak na ostatnim filmie, a raczej vlogu. Ogólnie trochę mrozek był, trochę to przyłapało. Tutaj łyżką sobie trochę przerównałem. I tak, zacząłem sobie sprzątać w tym garażu, ale 60 nie chcę odpalić, bo jest słaby akumulator, a duży mróz był i o, coś takiego się dzieje. A 30 za to ma dobry akumulator, ale no nie odpali, dlatego że było trzeba znowu zagrzać trochę wody. I tak to wygląda, nie? Teraz jestem po publikacji vloga. Pisaliście, żeby nie lał typowo gorącej wody, bo rozsadzi blok. Nie rozsadzi, u mnie tak się robi już od dawien dawna. Tak się leje gorącą wodę i nic nigdy nie pękło. Więc taką też formę ja przejąłem i tak też robię. Więc ogólnie taki dzisiaj vlog na luźno, bo dzisiaj plany mi się zmieniły, miałem nic nie nagrywać, ale o, między innymi tutaj musimy poprzykręcać to, dolać oleju do skrzyni i takie tam. Więc, jeszcze wyjąć akumulator, żeby włożyć, a w sumie wystarczy, że jedną klemę odłączę i podłączę do drugiego akusa. Więc dobra, ja idę, przyniosę tu wszystkie oleje, srutu, tutu i zaraz się widzimy. Wracamy sobie po krótkiej przerwie. Ja przyniosłem już sobie akuliniosa. <clears throat> Wziąłem sobie jeszcze lejek, jakieś tam klucze potrzebne. O, tutaj jeszcze widzę, że on tutaj coś przecieka? Chyba tak. Ogólnie też trochę przeczyszczę sobie tutaj. Tutaj, o Jezu. Tutaj stanowisko kierowcy, bo nie wygląda ono najlepiej. Czekajcie, o. Patrzcie, masakra. W sensie to jest taka fleksa. Fleksa, nie fleksa, ale fajnie spełnia rolę wycieraczki.
O, to jest błoto. <laughs> Dobra. Mam nadzieję, że to zadziała, że jedna klema będzie na jednym, druga na drugim i wtedy prąd ściągnie. Mam taką nadzieję, ale dobra, najpierw... Gdzie ja tą szmatkę żem wrzucił? Tu. Najpierw, o, muszę kawałek, żeby wiecie, się nie nasypało brudu. Ogólnie robiłem też właśnie trochę porządku tam, ale tam zbytnio nie nagrywałem, dlatego że wiecie, to jednak jest w podwórku. Zawsze ktoś tam się kręci, więc zrobiłem sobie porządek taki, żeby tam wokół ciągnika było można przejść sobie na spokojnie. O, teraz namacanego szukanie klucza. No nie powiedzie się to sukcesem na pewno. No, tak jak mówię, że się nie powiedzie, to się nie powiedzie. Kurde, tą skrzynkę trzeba przymocować, bo... O, tak jest. To jest mój ulubiony klucz, serio. On zawsze wszędzie ze mną jest, gdzie bym nie pojechał. To nie ten. Ten. O, tutaj ta śruba, ten miernik to też już jest zjechany. Ale jaki jest, taki jest. Teraz mówię, takie vlogi bardziej porządkowe i w ogóle. No ale takie też muszą być. Trzeba to wszystko poszykować do sezonu. Bo sezon już. Czekajcie. O. Trzeba będzie wymienić ten miernik. Właśnie muszę jechać, pokupywać rzeczy, bo sporo rzeczy mi w ciągnikach brakuje. O. Czekajcie, żeby... Nie wiem jak tu patrzeć, żeby to się nie powylewało poza ten. Teraz pewnie nic nie widzicie. No ale wybaczcie. Ogólnie też już było mało oleju, bo słabo hydraulika podnosiła. Tutaj też jest to strasznie ciężko wlewać. No dobra. Praktycznie cały.
O, taki koszyczek, nie trzeba wszystkiego w ręku nosić. Czekajcie, gdzie jest ta szmatka? Tyk. Dużo tego nie było. Ale tak jak mówię, że muszę jechać pokupywać, bo pokończyły mi się już i oleje. I muszę pokupywać parę rzeczy do ciągników, więc będzie co wymieniać. Ogólnie no co, teraz ciągniki wyglądają jak wyglądają, głównie 60. No ale co zrobić? Co zrobić, jak się nic nie zrobi? Dobra, czyli muszę jeszcze tak. Klucz sobie zostawię. I muszę przynieść tak płyn do hamulcy. Płyn do hamulcy. Tutaj Petrygo jeszcze jest. Więc na luziczku. O, tutaj takie zamknięcie, żeby się nie otwierało. No logiczne, że zamknięcie jest po to, żeby się nie otwierało, nie? Mati, nie zabłysnąłeś. <laughs> Styknie. Ogólnie leję DOT 4. To jest taki uniwersalny z tego co wiem, więc tyle, że to zamykanie nie działa tak dobrze, jak powinno działać. Bo... O, no dobra, trudno, musi być tak. Jeszcze zaraz sprawdzę właśnie płyn chłodniczy. Ten płyn hamulcowy to też leje się go tak raz na ruski rok. O, ale no, jednak wszystkiego trzeba dopilnować. Bo powiem wam, że później jak... O Jezu! To żem teraz dowalił. Bo ja nie wyjąłem tego sitka. No to jeszcze fail na odcinku. Ale dobra, bo tu i tak coś ścieknie właśnie. Przez te sitko to ja bym to wlewał chyba ze 20 minut. Zapomniałem o tym siteczku. O, to jakieś syfy chyba są. Albo to jest takie brudne po prostu.
O, nawet. Dobra, ja do pełna nie leję. O, tutaj zostało 50. Ale nie leję do pełna, bo wiecie, jak to jest. Lepiej częściej dolać. Zresztą taki zbiorniczek to starcza na cały sezon praktycznie, bo nie pamiętam, kiedy go ostatni raz wymieniałem. O, tutaj w 30 to się właśnie to wyrobiło, nie? Tu, gdzie wchodzi ta kulka, to tam się wyrobiło właśnie. I tam jest tego rodzaju problem właśnie, nie? Ogólnie no to jest wszystko uwalone tak, że masakra. Jeszcze od razu może sobie filtr powietrza zobaczę. Bo szczerze to nie pamiętam też. O, dobra. Płyn jest. Tutaj się coś poci? Coś się tu poci chyba właśnie, bo zalewany. Jezu, ja tak dawno nie czyściłem tego filtra. Chyba na jesieni? Nie. Po żniwach jakoś. Jakoś po żniwach. Tylko trzeba uważać, bo tam jak się odepnie tą górną, to i ta dolna spada. Więc lipa. Ale myślę, że taki vlog. O Jezus Maria. No widzicie, tutaj coś kiedyś skrobałem. No i tą pokrywę też tak przetrzemy. To jest ogólnie jeszcze stary typ od 55. Od 55. O i teraz najgorsza misja. Bo trzeba odpiąć to i to tam postawić. A później co najgorsze, że jeszcze trzeci, gdzie jest trzeci klipsik? Trzeba to postawić, żeby postarać się nic nie... Teraz to jeszcze odpiąć to jeszcze w miarę, nie? Ale weźcie to później zapnijcie. To jest akurat w oryginalnym filtrze z 60, 60-kowym. Jest chyba... Dobra, nie był jakoś strasznie zawalony, ale trzeba go tu przelecieć szczotką. Nie zaszkodzi na pewno.
O, bo tu brud to jest też tak osadzony trochę, nie? Więc w środku filtra to nie szkoda. No. Tu nie wejdzie. O. Ech. Na pewno o, nie zaszkodziło, a teraz jeszcze przetrzemy i będzie gitara. Ogólnie zapraszam też na live'y, prawie codziennie o 19. Czasami zdarza się, że wcześniej się odpalę, ale to zależy. Wbijajcie też na Instagrama, macie w opisie. Więc zapraszam. No i dobra. Tak to ogarnięte. O, przyczyszczony dużo nie było, ale zawsze się będzie lepiej oddychać. Dobra, teraz to chyba nie ma różnicy, jak ja to... Gdzie ten kij? Czekajcie, bo... Kurczaczki. Czekajcie, bo ja tu nie dość, że nic nie widzę prawie. No jeszcze się wcięło. Puść to! Jeszcze światła mi urwie. O, cyk. Bo tu takie buty, panie kolego. No. Dawaj, co jest? I tam jeszcze jeden ten najgorszy. O. Tutaj też bym teraz dowalił. Czekajcie, bo może uda mi się... O, dobra. Udało się. No, czemu to teraz nie chcę tam? Aha, bo to się... Źle to założyłem. Czekajcie. Tu muszę odpiąć. I tu to przekręcić po prostu. I teraz powinno być dobrze, bo wiecie, zawadzało o mocowanie od tego. Od filtra. O. Cyk. Ogólnie, szczerze, sam się zastanawiałem, czemu to jest filtr od 55. Bo ogólnie, no to jest to 60, nie? I to oryginalna.
Więc to mnie troszeczkę zastanawia. Ogólnie coś czuję, że ten vlog już ma ze 20 minut. A dopiero jeden ciągnik ogarnąłem. No ale nic. Najwyżej będzie taki po prostu vlog z serwisu 60. Przynajmniej będzie coś na kanale. Teraz no, przez ferie staram się strasznie dużo filmów wrzucać. Mam nadzieję, że zauważyliście to, bo co 2 dni jest film. Dobra. Paliwa to nie sprawdzę. Olej mogę sprawdzić, ale sprawdzałem ostatnio, to był. Więc raczej nie wyparował. Ogólnie no już przydałoby się ją umyć, ale teraz przez takie błota jak ona jeździ to... Patrzcie, jest prawie, prawie full. No. No dobra. Ja robię cięcie i widzimy się później. No i dobra, nic niestety nie wymyśliłem. Nie będę się tym zajmował teraz głowy. Nie jest na razie to, nie pali się z tym. Tutaj jest tych łańcuchów od cholery, ale oczywiście dosztukować coś to jest masakra. Jeden od 60, drugi od 30. Jeden chiński, drugi polski. Tak to wygląda. Ja teraz byłem na obiadku. Czekajcie, mi nie kapu na kamerę, bo może być nieciekawe wtedy. <laughs> Konkretnie. Czekajcie. Zrobiłbym tak. Tak. I tak da się otworzyć, ale wiecie. Jeszcze przestawię 60 w razie z tym wałkiem.
Dobra, nie wiem. Przestawię ją. Wstawię ją tyłem. Czekajcie, tutaj tak boczkiem. Żeby nie wjeżdżać w te błoto. Chociaż to jest i tak nieuniknione. O. O, rękawiczka jeszcze. Dobra. Czyli szczotki do wymiany. Prawdopodobnie szczotki do wymiany. W takim bądź razie. Skoro przez 20 minut się ładowała i się nie naładowała, to szczotki są do wymiany w takim razie. W 100%. Nieraz, już w sumie sam nie wiem, bo z tym ładowaniem to już były nieraz problemy, ale wystarczyło, że dopchnąłem przewód i było wszystko git, nie? Więc to też jest różnie. A ja tymczasem kończę tego vloga. Krótki, tematyczny vlog. O, jeszcze na koniec Ursusik. A czekajcie, jeszcze miniaturkę to będzie trzeba zrobić. Ale dobra, ja się z wami żegnam i do następnego vloga. Na razie, trzymajcie się, cześć.